Grupa danych określających nasze położenie na świecie. To identyfikator miasta, identyfikator kraju, adres IP, lokalizacja, rodzaj wykorzystywanego urządzenia. Są to dane wykorzystywane przy korzystaniu ze stron internetowych czy aplikacji, często przez tzw. ciasteczka, i jest to forma tagowania. Lokują dane osobowe w odpowiednich rejonach świata. Dane wrażliwe, sensytywne to pochodzenie rasowe, pochodzenie etniczne, poglądy polityczne, przekonania religijne, światopoglądowe, filozoficzne, przynależność związkowa, dane biometryczne, dane genetyczne, stan zdrowia, seksualność lub orientacja seksualna. Jest to grupa danych stanowiących dane wrażliwe. Błędnym jest określenie wszystkich danych osobowych jako wrażliwe, co wiele firm robi do dziś. Jest to katalog zamknięty, który bezpośrednio precyzuje, które dane należy traktować jako te dedykowane do podwyższonego poziomu ochrony. Dodatkowo do tych danych zalicza się informacje powiązane takie jak przynależność partyjna, przynależność wyznaniowa, kod genetyczny, nałogi, informacje o skazaniu osoby. RODO definiuje dane genetyczne jako dane ujawniające fizjologię lub stan zdrowia, które wynikają w szczególności z analiz jakiegoś materiału.